Cześć moi mili, witajcie w odcinku specjalnym, w którym chciałbym opowiedzieć swoją historię związaną z Counter-Strike'iem, ponieważ dokładnie dzisiaj wybija oficjalne, jak to mogę nazwać tak w nawiasach, pięciolecie. I chciałbym z tego miejsca po prostu powiedzieć wam, jak te, przez te pięć lat wyglądała moja kariera w C S-ie. Jak wiadomo, jest dużo rzeczy, które są zarąbiste w sensie jak jakieś klacze, po jakieś, nawet potem patrząc po jakieś śmieszne sytuacje. I pokażę wam dzisiaj jedną taką akcję, taką akcję, która zapamięta już się w głowie bardzo mocno. Także zapraszam. Schody, schody, schody. O kurwa! Tak, ten dźwięk słyszałem tyle razy, gdy wygrywałem ze swoją drużyną, jak i przegrywałem i wygrywali nasi przeciwnicy. Lecz w grach jest tak w życiu. Nie zawsze trzeba tryhardować. Czasami trzeba mieć troszeczkę fanu, pośmiać się z mało fajnych rzeczy. No i to taki przykład malutki. Dobra, dobra, mi jest do śmiechu. Nie wiem jak koledzy na schodach, pozdrawiam cię Koko, ale nawet to było śmieszne. A to zobaczcie drugą perspektywę.
No to przyszedł chyba czas na to, żeby odebrać naszą nagrodę z okazji pięciolecia w Counter Strike'u. Jest! Kurwa, mamy to! To teraz kolejne na pięć lat, żeby dostać kolejnego tokena. Oh yeah, boys. Jak ja się cholernie cieszę, jak ja długo czekam na ten moment.
Wow!
Przysięgam wam, że ci cały dzień odświeżałem ekwipunek co piętnaście minut, żeby sprawdzać, czy dostałem tą cholerną odznakę już.
Jest taki ładny.
Jestem tak podjarany. Niby tylko odznaka, ale jednak wizja tego, że poświęciłem na tą grę pięć lat oficjalnie i spędziłem na, na swoim głównym koncie obecnie sześć tysięcy godzin prawie, że łącznie około dziesięciu. Już z dziewięć lat na spokojnie mam w serii Counter Strike'a. Wiem, że nie jestem może jednym z najdłużej grających osobników stąpających po tej ziemi, ale tak czy siak to dużo dla mnie znaczy. Bo to my, gracze, wszyscy, nieważne jacy, kto jak gra, kto jak jest, budujemy tą społeczność i całego Counter Strike'a.